Cześć, z tej strony Dominika <laughs> Witamy Was na naszym kanale Gdzie Zjeść na Śląsku.
i Adrian.
Witamy Was dzisiaj z lekko niecodziennego miejsca, ponieważ na weekend postanowiliśmy przetransportować się z naszej dużej aglomeracji śląskiej w trochę mniejsze, ale również urokliwe miasteczko, które zlokalizowane jest w Beskidach Śląskich, a mianowicie do Wisły. Wisłę znamy oczywiście wszyscy, jest to miasto wysławione przez Adama Małysza, który notabene mieszka kilkaset metrów od miejsca, w którym się znajdujemy. A my konkretnie jesteśmy dzisiaj w hotelu Premium Wisła w Wiśle, jakby nie było. Jesteśmy dzisiaj tutaj na zaproszenie tegoż hotelu, ale zgodziliśmy się na tą współpracę wyłącznie dlatego, że dyrekcja zostawiła nam totalnie wolną rękę co do oceny tego obiektu, a przede wszystkim do sprawdzenia, jak smakuje tutejsza kuchnia, no bo przecież wszyscy wiemy, to jest nasz główny content na tym kanale, ponieważ hotel Wisła Premium ma również restaurację. Restaurację otwartą nie tylko oczywiście dla swoich gości, ale też dla wszystkich gości z zewnątrz. No i właśnie dzisiaj tą restaurację chcemy przetestować, sprawdzić, co tutaj podają, czy warto, no i jak zawsze zostawić Wam naszą rzetelną, uczciwą opinię. Także niezmiernie się cieszymy, że tutaj jesteśmy, że możemy spędzić czas, a przy okazji podzielić się z Wami naszą subiektywną opinią na temat tego miejsca i na temat tego jedzenia. A zatem do naszej rezerwacji zostały chyba jeszcze ponad 3 godzinki. Zejdziemy sobie teraz na śniadanie, potem w podsumowaniu Wam też wszystko powiemy, jakie tutaj serwują śniadania. Oczywiście te śniadania są już tylko dla gości hotelowych, ale niemniej widzimy się za 3 godziny, dla Was to będzie dosłownie sekunda, w restauracji hotelowej hotelu Premium Wisła. Także do zobaczenia za chwilę. No i przenieśliśmy się magicznie do restauracji. W tym samym miejscu serwowane są śniadania oraz obiad, kolacje, bo w tym hotelu też jest taka możliwość. Bardzo fajny wystrój, troszeczkę nowoczesny, ale też nawiązujący całym stylem do architektury hotelu, czyli jest dużo drewna, dużo zieleni, przyjemnie się tutaj siedzi i dość dużo miejsca i przestrzeni. Przed nami właśnie karta, którą za chwilę sobie sprawdzimy i na pewno coś wybierzemy. Już mocno zgłodnieliśmy, także za chwilę też Wam pokazujemy, co tutaj możecie jako goście z zewnątrz zjeść. No i potem sobie wszystkiego będziemy oczywiście próbować i po kolei omawiać.
Przed nami karta menu, którą sobie już wcześniej podglądaliśmy. Nie jest ona obszerna, ale chyba wystarczająca. Kuchnia, no to zdecydowanie przeważająca kuchnia polsko-europejska. Są tutaj klasyki, ale takie klasyki, które my, Polacy, najbardziej chyba lubimy. Z przystawek jest i tatar wołowy, i wątróbka, i carpaccio, zupy chyba też najbardziej popularne, rosół, żurek, krem z dyni również. Co do dań głównych też każdy znajdzie coś dla siebie, bo jest coś i dla mięsożerców, i dla tych, którzy preferują albo mają ochotę na makaron czy na ryż bez i risotto z grzybami, i tagliatelle, carbonara, jest też sałatka z kurczakiem, Cezar, czyli klasyk. A co do mięs, to w zasadzie pełen przekrój, bo mamy i drób, mamy i wieprzowinę, i mamy wołowinę. Wołowinę tutaj możemy zamówić, i też Adrian mi pokazuje, że są ryby. Jest tutaj pstrąg tutaj z lokalnej hodowli, też sobie chyba weźmiemy, bo mamy ochotę. Co do wołowiny, to tutaj możemy sobie wybrać ją albo w burgerze, albo są też steki. Jest angus i ribeye. Jest też tutaj możliwość wzięcia pięciodaniowej kolacji degustacyjnej, no my się, albo też obiadu, menu degustacyjnego. My się na to dzisiaj nie skusimy, weźmiemy coś z karty. Desery 3 do wyboru, a reszta karty to są już napoje i alkoholowe, i bezalkoholowe. No to nadszedł czas wyborów. Co bierzesz, Adrian?
To ja wezmę sobie żurek tym razem.
Zupę, tym razem zupę, okej.
Tak jest.
Z przystawek jest carpaccio z buraka, wątróbka i tatar. Moje serce biegnie w stronę tatara, ale jako że od 2 dni chodzi za mną wątróbka, ja kocham podroby, to chyba jej spróbuję. Także zamawiamy na razie wątróbkę i żurek, niezły miks. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało, a przede wszystkim jak to będzie smakowało. Na przystawki czekaliśmy bardzo krótko. Moja wątróbka już przede mną, ona jest podana też z syropem kasztanowym. Tutaj jest też paluch z ciasta francuskiego z wędzonym majonezem, wiśnią i nasturcją. Ta wiśnia bardzo tutaj aromatycznie pachnie. A Adrian ma no dość dużo, wręcz michę zupy żurek z jajkiem, podgrzybkiem i z pudrem z boczku. Jakby moja mama powiedziała, jest to żurek żonaty, bo wszystko jest pokrojone. Obydwa pachną bardzo zachęcająco, także jemy i mówimy Wam co i jak. Przystawki zjedzone i ta moja wątróbka drobiowa zaskoczyła mnie, bo jeszcze w takiej wersji wątróbki nie jadłam. Ona była właśnie mocno wiśniowa i też oblana syropem kasztanowym. No i to sprawiało, że nawet ta przystawka bardziej wpadała pod deser, bo było to mocno słodkie. Dla Adriana odrobinę za słodkie. Dla mnie to był poziom słodkości akceptowalny, aczkolwiek no była to tak gdzieś przystawka granicząca pomiędzy wytrawną a słodką, aczkolwiek no fajne, fascynujące troszkę smakowo. Mimo wszystko ta wątróbka była przyrządzona bardzo dobrze, smakowała mi i też fajny dodatek tego palucha z ciasta francuskiego, który też był neutralny i troszeczkę te smaki balansował, także ja jestem na tak, aczkolwiek musicie lubić takie fantazyjne, finezyjne desery, nie desery, przepraszam, właśnie przystawki niestandardowe. A znowuż żur od Adriana, no to była faktycznie porządna porcja gorącej zupy, ale skoro Adrian to brał, to niech się Adrian wypowie, co myślisz.
Ja myślę, że fajnie, że tam była taka wkładka i kiełbasy, i mięsa, nie tylko albo kiełbasa, albo mięsa, tylko tego i tego. Może troszkę bardziej kwaskowaty bym wolał, ale ogólnie fajny, fajny żur.
Tak, potwierdzam. Była to naprawdę taka solidna wkładka. Można sobie było nią spokojnie też pojeść. Aczkolwiek ja chyba tak jak Adrian preferuję jeszcze bardziej kwaśny żur, ale temu tutaj serwowanemu w hotelowej restauracji również nie możemy nic zarzucić. Przystawki już za nami, więc czas iść w stronę dań głównych. Mieliśmy troszeczkę problem z wyborem, bo jest tutaj dużo fajnych pozycji, które lubimy. Ja chyba jednak postawię dzisiaj na drób i wybiorę pierś z kaczki, a ty, Adrian?
Ja chyba dwa dania wezmę, pstrąga i może później jeszcze burgera.
O, Adrian jak widzi burgera, to też się trzęsie. Steki też myśleliśmy, ale chyba dzisiaj będzie bardziej burgerowo. Także zamówimy pstrąga, pierś z kaczki i być może jeszcze dojdzie do tego burger za chwilę. Dania główne już przed nami. Ja mam pierś z kaczki z marynowaną dynią. Tutaj też są ręcznie robione kopytka, puree z pietruszki i białej czekolady, sos demi-glace i nasturcja. A Adrian ma pstrąga. No i Adrian tutaj ma filet z ziemniakami, no puree z ziemniakiem ze szczawiem i marynowaną w winie czerwoną cebulą. Także życzymy sobie smacznego i do usłyszenia za sekundę. Jestem właśnie w połowie, no i ta kaczka, która wylądowała przede mną, jest przepyszna, taka jaka powinna być. Ona jest soczysta, jeszcze taka czerwoniutka, w środku chrupiąca skórka, bardzo, bardzo dobra. Także możesz pokazać, póki jeszcze kawałek dla Was został do pokazania. Także naprawdę super i też fajnie grają dodatki. Ja bardzo lubię dodatek kopytek, fajne to puree pietruszkowe z białą czekoladą. Białej czekolady tutaj nie wyczuwam, ale w ogóle całość oceniam na duży plus i to danie zdecydowanie pada w moje kubki smakowe i to jest coś, co mi bardzo smakuje. Pytanie, czy Adrian potwierdzasz?
Też mi smakowało, tak.
No, naprawdę dobre danie i duża porcja. Pstrąg, który zjadł Adrian, no to taka nasza mała wpadka, ponieważ spodziewaliśmy się całej ryby i byliśmy przygotowani na bawienie się z ośmi, a dzisiaj nie mieliśmy na to zbytniej ochoty, a tutaj niespodzianka, nie doczytaliśmy, czasami tak u nas też bywa, jest to filet. Ten filet był podany na ziemniakach, ten pstrąg jest też z hodowli z Wisły i był przepysznie zrobiony, bardzo chrupiąca skórka, no i generalnie idealnie przyrządzona ryba, chyba jedna z lepszych, jakie ostatnio jedliśmy. Do niej była podana czerwona cebula, która była marynowana w czerwonym winie i mocno tutaj tym winem było czuć. Generalnie bardzo dobre danie, aczkolwiek ta porcja była mniejsza niż mój filet z kaczki, ale Adrian sobie wcześniej, jak widzieliście, wziął żurek, także teraz to do niego dochodzi. Też można się było tymi dwoma daniami najeść, aczkolwiek właśnie jeśli bierzecie Filet. Jeśli bierzecie pstrąga, a jesteście głodni, to dobierzcie jeszcze zupę albo jakąś przystawkę. Wspominaliśmy Wam na samym początku, że wahamy się, czy wziąć burgera, ale jednak go zamówimy, weźmiemy jednego na dwójkę. No i do niego dobierzemy frytki. Są tutaj serwowane frytki stekowe, my frytki stekowe kochamy, także nie odmówimy sobie tego. No i zobaczymy też, jak wygląda tutaj burger. No i przed nami owy zamówiony burger. Jest to burger z gorgonzolą, szpinakiem, czerwoną cebulą, piklami i mięsem wołowym ze słoniną. To co, rozbierz może na części pierwsze. Zobaczmy, co tam się kryje.
I sos jakiś autorski, pewnie. Już to w dołu nie będę otwierał może.
Okej.
Też sos.
My już zjedliśmy burgera, doszukiwaliśmy się tego sera gorgonzoli i szpinaku, ale go nie było, bo uwaga, kuchnia <laughs> pomyliła nasze zamówienia. Tutaj dostępne są dwa burgery, my zamawialiśmy właśnie wersję ze szpinakiem i serem. Dali nam wersję klasyczną z pomidorem. W zasadzie ona się wieloma rzeczami nie różni, nie ma gorgonzoli, nie ma szpinaku, za to jest pomidor i to właśnie był ten burger, ale nic nie szkodzi, bo poza tym wszystko jest takie samo. Fajne, że oni tutaj pieką swoje własne bułki, te brioszki były z ich wypieku i były fajne, podpieczone, chrupiące. Lubimy brioszki do burgera, chyba to jest chyba nasz ulubiony rodzaj pieczywa do burgerów. Porządny kawałek mięsa. Myślę, że ze 180-200 gramów go było. Fajnie czuć grillem, dobrze przyprawiony. Fajne dodatki, bardziej klasyczne. Jedyne z klasyki, czego nam tutaj brakowało, to jeszcze plasterka sera i był już klasyczny, taki standardowy burger, ale ten też był całkiem ok. Do czego my się tutaj możemy przyczepić, ale my mamy hopla na tym punkcie, to są frytki stekowe, które były trochę niedopieczone. Potrzebowałyby jeszcze z 2-3 minut we frytownicy i wtedy by były super. Restauracja w hotelu Wisła Premium serwuje 3 desery. My zdecydowaliśmy się na dwa. Weźmiemy sobie bezę oraz sernik, mocno nam rekomendowany, także te dwa desery też za chwilę, mam nadzieję, wylądują przed nami. No nie ukrywamy, że desery są tutaj zjawiskowe, zaraz Wam pokażemy hit, ale najpierw mój, czyli sernik, on jest podany z herbatnikiem, pistacjami i jeżyną i jest też z dodatkiem białej czekolady, bardzo ładnie, tak wręcz walentynkowo, ale u Adriana jest to prawdziwy hit. Jest to beza z popiołem, z musem waniliowym i owocami. Pierwszy raz widzimy taką dekonstrukcję bezy. Adrian mówi, że to jest pomnik, ale wydaje mi się, że autorowi chodziło raczej o góry.
Wersja góralska.
Wersja góralska. Jesteśmy w końcu w Wiśle, w Beskidach, więc coś takiego. No wyglądają obydwa bardzo ciekawie. Czy będą smakowite? No, za chwilę się przekonamy. My już spróbowaliśmy dwóch deserów, ale może zacznijmy od mojego wyboru, czyli od sernika. No przepyszny. W ogóle sernik chyba z dodatkiem białej czekolady to jest to, co mi najbardziej smakuje. Taka fajna konsystencja, troszeczkę musu, bardzo taki drobno zmielony. No przepyszny. Dodatek jeszcze tutaj sosu malinowego, pysznych, słodkich jak na tę porę roku malin. No naprawdę szkoda, że jestem tak pojedzona, bo tego deseru tak nie doceniam, ale myślę, że drugi raz bym tutaj przyjechała specjalnie na ten sernik. Był naprawdę Bardzo, bardzo dobry. Robi się tutaj coraz bardziej głośno, ponieważ zaczyna się pora obiadu. Goście hotelowi tutaj schodzą, także szybciutko o bezie, którą zamówił sobie Adrian. No tak, na pozór były to zbliżone do siebie smaki i zbliżone konsystencje, może przez ten dodatek w obu deserach malin, aczkolwiek od Adriana było jeszcze minimalnie słodsze. Ta konsystencja tego musu waniliowego była troszkę taka bardziej jak kaszka manna. Nie wiem, czy wiecie, co mam na myśli, ale również przepyszna. Te dwa desery naprawdę oceniamy bardzo wysoko. Nam smakowały, zresztą mi smakowały, a tobie, Adrian?
Również.
Naprawdę fajne zakończenie tego obiadu. Zanim przejdziemy do podsumowania całego naszego obiadu w restauracji hotelu Wisła Premium, sprawdźmy, ile nasze dania tutaj kosztują. Wątróbka drobiowa z syropem kasztanowym, paluchem z ciasta francuskiego i wiśnią kosztuje tutaj 22 zł. Misa żuru według lokalnego przepisu z jajkiem, podgrzybkiem i pudrem z boczku to wydatek złotych 19. Pierś z kaczki z marynowaną dynią, kopytkami i pire z pietruszki i białej czekolady kosztuje złotych 49. Za filet z pstrąga z ziemniakami i marynowaną w winie czerwoną z cebulą zapłacicie złotych 46. No i burger, którego co prawda nie zamawialiśmy, ale wieloma rzeczami od poprzedniego, którego chcieliśmy, nie różni się, czyli jest to brioszka, mięso wołowe ze słoniną, sałata, pomidor, cebula i pikle, to koszt 32 zł. Beza z popiołem, z musem waniliowym i owocami to wydatek 20 zł. Sernik z herbatnikiem, pistacjami i jeżyną kosztuje złotych 18. My już skończyliśmy obiad, całkiem suty, no i wypadałoby po takim obiedzie przejście na spacer. Okoliczności sprzyjają, także zrobimy sobie zakończenie na zewnątrz, a co, pogoda jest bardzo fajna. Także ta restauracja naprawdę przyjemnie nas ugościła, bardzo smacznie nas ugościła. Znajdziecie tutaj klasyki, nie znajdziecie tutaj nic fine diningowego, ale też w tej miejscowości, w Wiśle i w pobliskich miejscowościach nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby było dobrze, smacznie, no i ciągle tanio, no bo ceny w dzisiejszych czasach wariują. Zdecydowanie ceny są tutaj przystępne. Niejednokrotnie w niejednej restauracji ceny są droższe niż tutaj. Też taka ciekawostka, możecie tutaj kupić sobie no, dość dużo win i na kieliszki, i na butelki. I najdroższa butelka kosztuje bodajże 80 zł, kieliszek kosztuje 12, a przeważnie wina są gdzieś tak za butelkę 65 zł. Jest też wino domu za 35, więc ceny wow, jak na hotel, restaurację hotelową, gdzie przeważnie hotele mają te ceny no dość mocno wywindowane, to jest naprawdę ok. A co do smaku, również bardzo nam smakowało. Jesteśmy zaskoczeni przede wszystkim deserami, które nas urzekły naprawdę bardzo fajnym smakiem, no i formą podania, jakby nie było. My się żegnamy z Wami teraz. To jeszcze nie jest zakończenie filmu. Zrobimy sobie podsumowanie, gdy zakończymy sobie cały pobyt, żeby Wam opowiedzieć, jak tutaj było.
Chillujemy, idziemy na spacer, no i widzimy się z Wami dosłownie dla Was za sekundę. No i ponownie witamy się z Wami z naszego pokoju hotelowego. No niestety nasz czas tutaj dobiega już końca, a bawiliśmy się całkiem nieźle. Hotel jest zlokalizowany niecałe 3 km od centrum Wisły, także samochodem macie kilka minut, na piechotę plus minus pół godziny, zawsze można w razie czego kalorie spalić. Wokoło fajna infrastruktura, no w Wiśle, w Ustroniu też pobliskim nie można się nudzić. Co do samego hotelu, to właśnie teraz widzicie przebitki, jak wygląda nasz pokój. Hotel jest utrzymany w takim stylu, no troszeczkę hoteli austriackich. Czy Wam to odpowiada, czy chcielibyście tutaj spędzić wolny czas? No to oczywiście tą ocenę zostawiamy już Wam. Niemniej my się tutaj czuliśmy bardzo dobrze, czuliśmy się zaopiekowani. Fajna, miła, sympatyczna obsługa, która bardzo dba o gości i to dla nas też jest tutaj niezwykle ważne. Na początku filmu wspominaliśmy też Wam, że za chwilę idziemy na śniadanie. No i oczywiście tą opcję też przetestowaliśmy. No śniadania tutaj są dobre, są obfite, są to takie typowe śniadania hotelowe serwowane w stylu kontynentalnym, czyli jajecznica, kiełbaski, sałatki, ogórki, coś na słodko, musli, czyli wszystko w zasadzie, co my Polacy lubimy i jemy na śniadanie, tutaj jest. Było tutaj świeżo, dobrze, dużo, także my sobie pojedliśmy i w zasadzie smakowało nam tutaj wszystko. Także jeśli tutaj będziecie, to myślę, rekomendujemy Wam wziąć tą opcję ze śniadaniem. A więc podsumowując, czy rekomendowalibyśmy Wam to miejsce, jeśli chcecie spędzić czas w Beskidach, w Beskidach Śląskich? Jak najbardziej. Przede wszystkim fajne miejsce, bardzo miła, pomocna obsługa, hotel też przyjazny dzieciom, także dużo tutaj też aktywności ze swoimi pociechami możecie zrobić wspólnie, bo jest tutaj i sala zabaw, jest dużo tutaj gier i innych rzeczy przeznaczonych dla dzieciaków. Hotel też oferuje dodatkowe usługi w cenie dla gości. Jest to tutaj grota solna, jest tutaj jacuzzi i też można sobie już za dodatkową opłatą zamówić masaże. My z tych rzeczy nie korzystaliśmy, bo spędzaliśmy tutaj tylko jedną dobę, a poza tym z tego co wiemy, obłożenie hotelu, jesteśmy tutaj z piątku na sobotę, było 100%, także mogliśmy się udać do groty solnej o 23, a o 23 no my już jesteśmy starsi, my już śpimy. Także nie udało się nam, ale goście korzystają i Wy też będziecie mogli oczywiście w cenie pokoju z tego skorzystać. No i zapomniałam, że jest też bilet. Na te wszystkie aktywności w dzisiejszych czasach no, będziecie się musieli zapisać wcześniej, także warto to mieć na uwadze. Także to wszystko z naszej strony. Nie przeciągamy, bo ten film jest już chyba dość długi. Bardzo Wam dziękujemy, że dotrwaliście z nami do końca. Nie zapomnijcie subskrybować naszego kanału. Wszelkie komentarze i przejawy Waszej aktywności są bardzo, bardzo mile widziane. Jesteśmy za nie bardzo wdzięczni. No i oczywiście zostańcie z nami, ponieważ przed nami jeszcze wiele smacznych, no mamy nadzieję, że smacznych testów. Żegnamy się z Wami i do kolejnego smacznego razu. Cześć!